O, proszę, proszę, Flosie, Flosie. Kto tu leci od razu? Kto tu leci, maleńkie? O, już się zaczynają witania, już się zaczynają wołania. Czy... O, jakie traktory włączone. Od razu traktorki. Już się wami zajmujemy.
Jakie one są odważne. Tu mamy odkurzacz, o. I o. Proszę. Odkurzacz przerażający chodzi, o. Nawet tutaj. O, troszkę tutaj to już troszkę było przesady. Troszkę przesady, ale proszę. No słuchajcie, to są po prostu domowe kotki, które ktoś zabrał z domu i wywalił, żeby nie powiedzieć brzydko, do ogrodu kogoś innego. Przecież to są domowe koty. Od początku, całkowicie proludzkie kotki.
Jaka straszna wojna między dziewczynami. Jakaś laśna, o. A tam niestety mamy elektryków. Także muszę interweniować. O, tu jest lampa taka do oświetlania fotograficzna,
Bo jest tak ciemno już w tej chwili, o tej porze dnia. I w ogóle już zaczyna się taka pora roku, kiedy robienie tu zdjęć czy filmów jest niemożliwe po prostu. Więc musi być taka lampa. A lampa po prostu jest cudowną zabawką. Wspaniałą zabaweczką, tak? Tak jak miseczka odwagi. No i o tym będziemy właśnie dzisiaj rozmawiać. I dobrze, że mi te przykłady przyszły do głowy. <laughs> O, proszę, proszę. No, to będą mieli właśnie. Będzie miała rodzinka nowa. Taką wojnę. Ale jaka to jest fajna wojna, bo to jest zabawa i nauka. I przede wszystkim rozrywka. Ja ci dam, ugryzłaś mnie w pupsko. <laughs> Tak, pięknie. O, ale zaczepia, ale zaczepia. No, a malutka osobno. To może dobrze, może da radę. Zawsze te pierwsze chwile są trudne, ale dzisiaj przyszły dobre wieści o Zorro, to znaczy o jego przyszłym braciszku, że się chłopak bardzo wyluzował, wyciszył, że nie reaguje już na zapachy źle, że już pod drzwiami jej nawet chce wejść bardzo do tego pokoju, gdzie jest Zorruś nasz biedny. Także chwila
uwolnienia Zorusia już nadchodzi. Bardzo będę szczęśliwa, jak będzie właśnie zaprzyjaźniony i w domku normalnie będzie żył. Duży kamień z serca. Cudne. No co tam się wyprawia? Oj, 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 jaka walka. Jaka walka. No chodź. Chodź, chodź, chodź. Może ona nie chce się z tobą teraz bawić. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. No chodź. No chodź. Jak ślicznie. <laughs> Jak pięknie weszła. Lubią ten słupek. Lubią ten słupek. Lubią się bawić, niuńki. Lubią. No widać po nich, że one już u mnie urosły. Naprawdę dostały po prostu jedzonka. Dostały takiej pięknej sierści. Zrobiły się takie kluseczki. Także sama radość, sama radość. A my je jeszcze odrobaczymy raz. Zaraz może. Też może jutro to zrobię, bo jeszcze niech Olinka troszkę dojdzie do siebie. Niech dojdzie do siebie, tak, tak, tak. <laughs> Jutro. Jutro zrobimy. Tak, kochanie. Ty jesteś rzeczywiście osobno. One się tak bawią, prawda? A ty jesteś tak troszkę osobno. Uważaj, kochanie, jak schodzisz. Tak, uważaj. Oj, oj. <laughs> No chodź, Linko. Chodź do mnie, kochanie, chodź. Ty jesteś taka mądra kicia. Taka mądra kicia. Taka mądra kiciunia, śliczna moja, tak? Kochana. Macie humorek. Zaraz pójdziecie na pewno spaćku. Wszystkim życzymy miłego dnia.